Proszę Państwa o powstanie. Poczty sztandarowe. Sztandary wprowadzić.
Księże biskupie, drodzy bracia i siostry, zebrani w świątyni Świętego Krzyża w Rzeszowie. Są takie chwile i są takie daty, takie rocznice, które nas, synów i córki naszej ojczyzny, pozornie rozproszonych i zajętych własnymi sprawami, przyciągają, łączą, jednoczą. I właśnie w takich chwilach odczuwamy mocno i wyraźnie naszą łączność z naszą ojczyzną. Odczuwamy wspólnotę wiary i wspólnotę pamięci. Dziś przychodzimy do świątyni właśnie w imię pamięci, która jednoczy nas tutaj w jej murach. W imię pamięci o tym, co zdarzyło się 73 lata temu. Ten czas wrześniowy symbolizują dwie daty. 1 września. Agresja hitlerowskich Niemiec Zachodu. I 17 września, agresja Związku Sowieckiego ze Wschodu. Ale, drodzy bracia i siostry, przychodzimy tu do świątyni także na modlitwę, na spotkanie z Bogiem żywym, Jezusem Chrystusem, Synem Maryi, z tym Zbawicielem, w którego uwierzył nawet poganin, setnik z dzisiejszej Ewangelii. Po to, aby w ten wrześniowy wieczór otworzyć nasze serce na słowo, które pochodzi od Boga.
Obejmuję jeszcze raz modlitwą wszystkich poległych, pomordowanych, których grobu nawet nie wiemy, gdzie są. To, co poeta powiedział, że gdzie są ich groby, Bóg wie na niebie. Obejmujemy to modlitwą. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Melodią pełną powagi jeszcze raz zjednoczy nasze serca i umysły przy tym krzyżu, pomniku ofiar komunizmu.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski
Za ojczyznę żołnierze, policjanci, strażacy, urzędnicy urzędów państwowych, nauczyciele, młodzież, dzieci, ojcowie i matki. Rozpadały się i płonęły klasztory, kościoły, ginęły siostry zakonne, zakonnicy, duchowni. Trwa proces o beatyfikację męczenników komunizmu II wojny światowej. Niech symbolem naszej pamięci będą składane kwiaty przez przedstawicieli różnych instytucji, służb mundurowych, a także parlamentu, samorządu miasta, województwa, a także przez osoby prywatne. Chór Bazyliki Ojców Bernardynów ożywił naszą modlitwę, zjednoczył w tym duchu nasze serce. Pan poseł Andrzej Szlachta składa hołd i pamięć wiązanką kwiatów. Straż Miejska w imieniu władz samorządowych naszego miasta z panem wiceprezydentem. W imieniu starostwa powiatu rzeszowskiego pan wicestarosta składa wiązankę kwiatów. W imieniu posła Ożoga delegację kwiaty u stóp pomnika. W imieniu posła Poręby wiązanka kwiatów.
W imieniu pani poseł Józefiny Hrynkiewicz, posłowie PiS-u. Zarząd Prawa i Sprawiedliwości. Żołnierzy wypensjonowani. W imieniu żołnierzy wypensjonowanych. Proszę bardzo. Zarząd Regionu Solidarność z panem przewodniczącym. Bardzo proszę, Zarząd Regionu. Następnie żołnierze Wojska Polskiego.
Laurowy Rzeszów, bardzo proszę. Związek Strzelec z panem inspektorem. I kwiaty i znicze indywidualni mieszkańcy Rzeszowa. Pan Janusz Andrzej.